Oczekiwania przede wszystkim naszych odbiorców, naszych produktów są coraz wyższe i staramy się to dostosować, dostosować do tego. Mimo że pracujemy w dziale, który zawsze podkreślam, jest najtrudniejszym działem, jeżeli chodzi o produkcję rolniczą i w ostatnim trzydziestoleciu żeśmy zainwestowali bardzo dużo. Natomiast zdajemy sobie sprawę, że w miejscu nie możemy stać, dostosować się, no i przede wszystkim poprawić dobrostan naszych zwierząt, który ma służyć no, jak najlepszemu produktowi, który ma, na, na bazie którego będą wyprodukowane produkty jak najlepsze dla konsumentów. Także zdajemy sobie sprawę, że te oczekiwania, które są jakąś pochodną także właśnie konsumentów, są przekazywane przez Komisję Unii Europejskiej do tego, żeby te, po prostu ten poziom stale podwyższać. Czasami odbieramy to jako mało realne, chociażby wydzielenie po prostu większej powierzchni na tak zwane zazielenianie czy zalesianie i to nie do końca uważamy za realne, która jest na poziomie pięciu procent. Inne tak samo, powiedzmy jakieś takie postawienie sprawy, zmniejszenie o połowę nawożenia, nie zbadawszy wcześniej poziomu tegoż nawożenia. To są trudne sprawy, natomiast nie będziemy dyskutować na temat poprawy dobrostanu, jakości produktu, temu co ma służyć jak najlepiej, żeby, tak jak wspomniałem, ten produkt był jak najdoskonalszy.